No witam Was, moi drodzy, z tej strony Rafał z kanału Rainbow REEF. Witam Was w kolejnym odcinku. Na samym początku chciałem Wam standardowo tutaj podziękować za komentarze, za miłe słowa, za te subskrypcje, które od Was tutaj otrzymuję naprawdę w bardzo dużych ilościach. Jest to bardzo miłe, działa motywująco i na pewno tutaj ten kanał będę coraz bardziej intensywnie tutaj rozwijał i będziemy się dzielić, omawiać tematy związane z akwarystyką morską. Ale okej, no co w dzisiejszym odcinku? Dostaję od Was szereg pytań odnośnie, czy w jednym baniaku mogę trzymać koralowce typu SPS, LPS razem z koralowcami miękkimi. Także dzisiaj zaplanowałem taki odcinek, gdzie opowiem Wam, jak to wygląda z mojej perspektywy. I to jest bardzo ważne, tylko i wyłącznie z mojej perspektywy, bo to, co Wam powiem, to się może troszeczkę różnić od tego, co możecie przeczytać w internecie. Dlatego jeżeli macie komentarze, komentujcie. Także każda dyskusja jest tutaj konstruktywna, także powiem Wam dzisiaj, jak to u mnie wygląda, jak to u mnie wyglądało tutaj w przeszłości i no zobaczycie sami. Dlatego zapraszam Was tutaj na kolejny odcinek. Myślę, że będzie ciekawie, także zapraszam. No witam Was, moi drodzy, z tej strony jeszcze raz Rafał. Tak jak wcześniej wspomniałem, dzisiaj porozmawiamy sobie odnośnie trzymania w jednym zbiorniku, w jednym akwarium koralowców z różnych grup. Tutaj, tak jak wiecie, koralowce dzielą się na koralowce miękkie, koralowce typu LPS, koralowce typu SPS. Co Wam dzisiaj powiem? Sorry, że ten film tak z łapy będzie robiony, ale zrobię kilka zbliżeń, żeby Wam tutaj więcej szczegółów pokazać, jak co wygląda i na co jak wpływa, bo to też jest bardzo, bardzo ważne. Powiem Wam tylko i wyłącznie moją opinię, tak jak Wam wcześniej tutaj wspominałem. Możecie się z tą opinią tutaj, z tymi opiniami nie zgadzać. Te swoje opinie bazuję na kilkuletniej tutaj praktyce, jeżeli chodzi o tutaj pielęgnowanie zbiorników morskich. Myślę, że to też nie będzie jakaś rewolucja, to co Wam tutaj powiem, ale no tak jak wspomniałem wcześniej, często się o to pytacie, dlatego stwierdziłem, że zrobię taki jeden odcinek i powiem Wam, jak to wygląda. Także myślę, że grup korali nie będę Wam tłumaczył, które koralowce są SPS-ami, które są LPS-ami lub koralowcami miękkimi, także myślę, że znakomicie na pewno wiecie. Jeżeli tutaj macie jakieś wątpliwości, wszystko można sprawdzić w internecie. No i tak, jak to wygląda w moim przypadku? No, może zacznę od początku. Są osoby, które lubią koralowce twarde typu właśnie SPS w zbiorniku morskim. Wszędzie można, może nie to, że wszędzie, ale można wyczytać na wielu, wielu tutaj forach, że Są to koralowce najtrudniejsze w hodowli, gdzie trzeba poświęcić im jak najwięcej czasu. Są bardzo wrażliwe na warunki, które są w zbiorniku. Muszą mieć odpowiednie tutaj poziomy nutrientów. Najlepiej, gdyby ich w ogóle nie miały albo na bardzo nieznacznym tutaj poziomie. Bardzo ładnie wyglądają, są tutaj, no myślę, że najładniej wybarwione, jeżeli chodzi o wszystkie koralowce. No i to jest taki w sumie creme de la creme, jeżeli chodzi o akwarystykę morską. Tak niektórzy tutaj twierdzą, że jak już no, te korale tutaj pójdą, jak one rosną, no to już jest no dobrze, można powiedzieć. Powiem Wam tak, w moim przypadku ja na początku, jak wchodziłem w akwarystykę morską, no to standardowo zaczynałem od koralowców miękkich, potem LPS-y, potem SPS-y z miękkimi, z LPS-ami zacząłem to mieszać. Mnie osobiście podoba się miks koralowców i SPS-ów, i LPS-ów. Tutaj, tak jak widzicie, tutaj mam kącik typowo właśnie LPS-owy. Eufilię, tutaj goniopory różnego rodzaju. Tutaj z SPS-u widzicie, nie wiem, talerzówki. No, możecie zajrzeć do poprzednich filmów, gdzie omawiam dokładnie każdy koralowiec, który mam u siebie tutaj w zbiorniku. No tak jak widzicie, wszystko rośnie, wszystko się rozwija, jestem z tego tutaj zadowolony, jakichś problemów nie ma. No oprócz tego, co mogliście zobaczyć w poprzednich odcinkach, gdzie miałem problemy z metalami ciężkimi, gdzie ta pompa od automatycznej dolewki tutaj no była zardzewiała i oddawała metale, ale zrobiłem już kilkanaście podmian i teraz wszystko jest ok, wszystko rośnie, wróciło wszystko do normy, koralowce się rozwijają, tutaj widzę przyrosty. Nawet powiem Wam, że widzę przyrosty większe niż to było przed tą awarią. Nie wiem, czy koralowiec się przyzwyczaja do określonych warunków, a potem jak dostaje impuls z lepszych warunków, no to próbuje to nadrabiać. No ciężko, ciężko naprawdę to wyczuć, ale jak to wygląda pod kątem trzymania właśnie w jednym zbiorniku. Także tak jak widzicie, u mnie są i LPS-y, i SPS-y. Koralowców miękkich nie mam za dużo, bo z miękkich koralowców to mam praktycznie tylko to Briareum. Mam jeszcze jakieś tutaj po prawej stronie, to są jakieś rodaktisy chyba włochate, z tego co pamiętam. To rośnie, można powiedzieć, na potęgę i to w tej chwili się już robi taki chwast u mnie.
Aczkolwiek to ładnie wygląda, powiem Wam szczerze, dopóki nie jest to, nie wiem, jeszcze jakąś plagą, także na razie zostawię to i niech to rośnie. No te rodaktisy no praktycznie <laughs> wyglądają jak małe eufilie, dlatego widać, że no sporo tego jest, tutaj dzielą się i się rozwijają. Ale okej, dobra, jak to wygląda z mojej perspektywy? Czy można trzymać wszystkie rodzaje koralowców w jednym zbiorniku? Spotykam się z różnymi opiniami, że jeżeli chce się mieć ładne koralowce z danej grupy, powinno się trzymać praktycznie tylko i wyłącznie tą grupę i wtedy te koralowce rosną. Czy ja się z tym zgadzam? Po części się z tym zgadzam, aczkolwiek zauważyłem przez kilka lat tutaj z prowadzenia akwariów morskich, że koralowiec jest organizmem, który może się przyzwyczaić praktycznie do różnych warunków. Może nie to, że do wszystkiego, ale do różnych warunków. Jeżeli te warunki nie są jakoś gwałtownie tutaj zmieniane, to nawet, nie wiem, zasolenie do poziomu, nie wiem, 38, 39 tutaj stopni one akceptują. No, ja Wam powiem szczerze, robiłem ostatnio pomiar zasolenia, to mi wyszło 38 ponad, także a koralowce rosną, nie zauważyłem żadnych tutaj różnic w rozwoju. Teraz pomalutku to zasolenie próbuję zbijać, ale no ważne, że jest to, żeby to nie robić, nie wiem, bardzo gwałtownie, bo jak najbardziej czasami naprawdę bardzo niewielkie tutaj odchyły parametrów, jeżeli chcecie, nie wiem, zbijać, podwyższać, jeżeli zrobicie to za szybko, koralowiec no, potrafi zareagować i niestety no, wtedy jest problem. Także wszystko, co jest zrobione w zbiorniku, trzeba robić naprawdę bardzo pomału, czy podbijać parametry, czy obniżać parametry, jeżeli, nie wiem, macie za wysokie, za niskie, wszystko trzeba robić naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pomału, a naprawdę i wtedy się nic nie stanie, nie powinno się stać, bo też nie dam Wam gwarancji na 100%. Także z mojej perspektywy tak, wszystkie grupy można trzymać w jednym zbiorniku. Ja w tej chwili to robię, bo tak jak wspomniałem wcześniej, wszystkie mi się tutaj podobają. No może oprócz miękkich. Z miękkimi miałem tutaj problem w tym zbiorniku od początku. Mnie na przykład bardzo się podobają zoantusy, ale no powiem Wam szczerze, podchodziłem kilka razy do zoantusów, nigdy mi się to nie udało. Te zoantusy jakoś się rozpuszczały, tutaj był z tym problem. Myślę, że to związane jest przede wszystkim, było to związane, bo w tej chwili już do tego nawet nie startuję, no z niskimi poziomami tutaj nutrientów. No tak jak wiecie, ta biologia w tym zbiorniku naprawdę jest, no robi swoją robotę i rzeczywiście naprawdę ten poziom nutrientów, gdybym nie dodawał z zewnątrz, no praktycznie byłby zerowy. No i właśnie dochodzimy do Do całego sedna. W niektórych podręcznikach w internecie można przeczytać, że koralowce typu SPS, no to standardowo poziom nutrientów jak najniższy, żeby był, najlepiej zerowy, ewentualnie tam troszeczkę powyżej zera, wtedy się najlepiej rozwijają. Tam 1, 2, jeżeli chodzi o NO3, PO4, no to 0, nie wiem, 13, 0, 0,10, 0,08 na przykład, że wtedy dobrze rosną. W odróżnieniu na przykład od LPS-ów, gdzie poziom nutrientów, no to już powinien być sukcesywnie wyższy. Nie wiem, to może być 5, 10, 15, czasami niektóre źródła podają do 20, jeżeli chodzi o NO3. Jak to wygląda z mojej perspektywy? Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o bardzo niski poziom nutrientów, powiem Wam prosty przykład. Jak ja tutaj przyjeżdżam, bo ja nie zawsze jestem tutaj w domu, czasami przyjeżdżam po kilku dniach, gdzie nie dodaję tych nutrientów tutaj z zewnątrz. Ja widzę po koralowcach już tutaj z czasem, jaki jest ten poziom. Może to jest dziwne, że to mówię, że nie wiem, mogę na oko zobaczyć, jaki jest poziom nutrientów, czy te nutrienty są, czy ich nie ma. Ale zapewniam Was, że tutaj po poznaniu zbiornika to widać. Widzę to głównie po LPS-ach, gdzie LPS-y są schowane, one są napompowane, ale one nie są napompowane, nie wiem, na 100%. Najbardziej to widzę po niektórych koralowcach. Najbardziej widzę to po trachyfylii. O, tutaj jest trachyfylia. Moja tracha, która w tej chwili ona nie jest za bardzo napompowana, ale ona jest w tej chwili jest troszkę napompowana, ale nie bardzo. Ale ona, gdy poziom zerowy jest w zbiorniku, ona się kurczy do takiego poziomu, że nawet szkielet, może nie to, że widać szkielet, ale ten szkielet prześwituje przez tego koralowca. Także jeżeli on wygląda w ten sposób, z dużym prawdopodobieństwem można stwierdzić, że ten poziom nutrientów jest na zerowym, ten poziom jest tutaj zerowy. Dlatego wtedy dodaję z zewnątrz, z firmy Colombo tutaj preparaty, jeżeli chodzi o NO3. U mnie to jest około 5-6 ml do tego zbiornika dziennie dodaję i po jakimś czasie, po 2-3 dniach naprawdę zaczyna się już bardzo intensywnie tutaj pompować. Jak to dalej wygląda? A co ciekawe, jeżeli chodzi o SPS-y, no to przy poziomach zerowych lub blisko, blisko zera naprawdę się fajnie, fajnie wybarwiają. Bardzo fajnie tutaj polipują. Tutaj jest taki mój kącik, można powiedzieć, SPS-owy. Pokażę Wam, jak fajnie się tutaj, tak jak widzicie, i z akropory, miliopory tutaj te moje rodzyny no, bardzo intensywnie się rozwijają. Tak samo tutaj, tak jak widzicie, fajnie to polipuje. Fajnie to wygląda. Jakie poziomy mam w tej chwili, jeżeli chodzi o nutrienty? Znaczy tak, może zacznę od tego. Aby wszystko fajnie rosło, moim zdaniem, nie może być ani w jedną, ani w drugą stronę. Nie może być, te poziomy ani nie mogą być zerowe, jeżeli chcecie LPS-y, SPS-y, nie mogą być też na bardzo wysokim poziomie, bo na pewno jedna z tych grup to odczuje. I to dość intensywnie tutaj może odczuć. U mnie najlepiej wszystkie koralowce, które rosną, rozwijają się, gdzie PO4 to jest około 0,08, 0,10 do czasami 0,15. Tutaj może się też tak zdarzyć. Jeżeli chodzi o NO3, no to u mnie tak 1 do 2 maksymalnie. Jeżeli jest wykrywalny na testach, znaczy, że jest wszystko ok, woda się zabarwia, na testach jest w porządku, wszystko rośnie. Co jest jeszcze istotne bardzo, tak jak wspomniałem wcześniej, koralowce się do wszystkiego mogą przyzwyczaić, także ja też Wam nie dam gwarancji, że u siebie w zbiorniku kupicie koralowca od pasjonata SPS-ów, włożycie do zbiornika, gdzie on miał poziomy nutrientów tutaj zerowe, kupicie tutaj od następnej osoby, która ma super eufilię i tamtych nutrientów było więcej, wrzucicie do jednego baniaka, zrobicie te poziomy, o którym Wam tutaj mówię, powiedziałem, PO4, NO3, no i jedne i drugie będą rosły. Może się tak zdarzyć, że one nie będą rosły, z tego względu, że tak jak wspomniałem wcześniej, koralowiec, on musi się przyzwyczaić, naprawdę. Koralowce tutaj najlepiej rosną i najlepiej się tutaj tolerują w dojrzałych zbiornikach. To też jest bardzo, bardzo ważne i na to też trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli macie dojrzały zbiornik, jest o wiele większe tutaj prawdopodobieństwo, że i LPS, SPS-y będą rosły, nie będziecie mieć żadnych tutaj strat w obsadzie i wszystko będzie hulało. Także tak to wygląda. Moim zdaniem, jeżeli te nutrienty są, no właśnie są na minimalnym poziomie, jest szansa, że praktycznie każdy rodzaj koralowca będzie Wam tutaj rósł. No wiadomo, że są koralowce, które mają bardzo duże wymagania i tam czy to w jedną, czy w drugą stronę, głównie jeżeli chodzi o niski poziom nutrientów, no muszą być spełnione. Aczkolwiek, no tak jak Wam wcześniej powiedziałem, no koralowce naprawdę mogą się do wielu rzeczy przyzwyczaić i wiele błędów potrafią tutaj wybaczyć, jeżeli chodzi o akwarystów, ale no Chodzi przede wszystkim o czas. To nie może być tak, że wszystko chcemy robić szybko. Naprawdę akwarystyka morska uczy cierpliwości i wszystko trzeba robić z głową i naprawdę bardzo, bardzo powoli. Nawet do tego stopnia, że jeżeli, nie wiem, macie jakąś awarię, też na siłę nie próbujcie tego, nie wiem, naprawiać. Jeżeli, nie wiem, pompa Wam przelała, nie wiem, balinga, nic na siłę, nic za bardzo szybko, po prostu pomału tutaj trzeba to zbijać i jest duża szansa, że będzie dobrze. Także tak, jedna sprawa to są poziomy właśnie nutrientów. Druga sprawa, myślę, że ważna, o ile jeszcze nie najważniejsza w sumie, przy prawidłowej właśnie pielęgnacji i rozwoju koralowców, no to jest cyrkulacja. No tak jak wiecie, tam jeden odcinek chyba zrobiłem na temat cyrkulacji, jak to u mnie wygląda. Bo tak, o co się rozchodzi? Rozchodzi się o to, że w podręcznikach, nie wiem, w internecie jest napisane, że koralowce typu SPS no muszą mieć tą cyrkulację troszkę większą niż koralowce typu LPS, gdzie te polipy no przy podobnej sile tutaj cyrkulacji no mogą być, no i są o wiele bardziej tutaj, tak jak widzicie, nie wiem, poruszane i ta cyrkulacja, jeżeli jest za duża, no to wtedy te koralowce się dobrze nie rozwijają. I to jest prawda, i to jest prawda jak najbardziej. Ja w tym zbiorniku, powiem Wam szczerze, cyrkulację ustawiałem, naprawdę poświęciłem grube godziny na to, żeby ustawić odpowiednio cyrkulację, bo jak z jednej strony za bardzo dmuchałem na LPS-y, no to znowu na SPS-y nie dmuchało odpowiednio. No wiadomo, że to jest kwestia też ilości cyrkulatorów. No u mnie są to dwa cyrkulatory tylko. Dwa cyrkulatory, ale przy paru próbach no można to ustawić, żeby i SPS-y, i LPS-y, żeby były tutaj zadowolone. Dlatego naprawdę poświęćcie na to dużo czasu, obserwujcie, w jaki sposób przy danej cyrkulacji koralowce się rozwijają i no bo to będzie widać, w jaki sposób się pompują, rozwijają i tutaj jak rosną. No, sprawdza się w 100%, naprawdę na ten kącik swój SPS-owy, no to tutaj mógłbym zapodać jeden cyrkulator, który by naprawdę praktycznie z całą mocą dmuchał i byłoby wszystko w porządku i nic by się tutaj nie działo.
Także tak to wygląda z mojej perspektywy. Także podsumowując, bo widzę, że ten filmik już troszkę trwa, czy można trzymać wszystkie koralowce? Myślę, że można. Mogą być jakieś wyjątki. W moim przypadku to były i są zoantusy, które za nic tutaj nie rosną mi w tym zbiorniku i nawet do nich już tutaj nie podchodzę, bo różne gatunki tutaj kupowałem. Może nie te premium, ale jakieś, nie wiem, standardowe i nigdy się to nie udawało. One naprawdę po krótkim czasie się rozpuszczały. Ale odnośnie LPS-ów, SPS-ów można to trzymać, można je trzymać jak najbardziej, aczkolwiek wszystko trzeba zrobić z głową. Najlepiej, żeby ten zbiornik był już dojrzały, żeby to nie był świeży zbiornik, gdzie te parametry bardzo intensywnie się tutaj zmieniają z czasem. Jeżeli zbiornik jest ustabilizowany, naprawdę śmiało możecie wrzucać LPS-y, SPS-y, tylko naprawdę sprawdzajcie zawartości właśnie nutrientów. No ale też makro i mikroskładników, wapnia, magnezu, ale nutrienty są naprawdę bardzo ważne, bo jeżeli są za wysokie, no z SPS-ami może być problem, one mogą tutaj brązowieć, bieleć i nie będą się rozwijały tutaj odpowiednio. Ale jeżeli zapewnicie stałe warunki, jeżeli chodzi o nutrienty, tak jak wspomniałem wcześniej, NO3 koło 1, 2 do 4, PO4 koło 0,10 do 0,15, nawet nic się nie powinno tutaj stać. Te parametry będą stałe, także w zupełności to powinno wystarczyć. Oczywiście odpowiednie światło, bo o tym też jeszcze nie wspomniałem, ale to się sprawdza w 100%, że SPS-y lubią naprawdę jak najmocniejsze, może nie to, że jak najmocniejsze, ale bardzo mocne światło. LPS-y, tak jak widzicie, no to głównie tutaj w dolnych partiach zbiornika mam, one tego światła tyle nie potrzebują, ale to jak najbardziej się sprawdza. Także jak LPS-y dacie niżej, SPS-y wywalicie jak najwyżej się da, no to jest duża szansa, że każda z tych grup będzie odpowiednio rosła i będzie tutaj cieszyła oko. Także no, nie wiem, jakie są Wasze opinie. Tak jak wspomniałem na samym początku, ja najbardziej lubię miksa. I LPS-y, i SPS-y, nawet kwestia obserwowania, w jaki sposób się rozwijają, a rozwijają się w różny sposób. Całkowicie inaczej się dzielą, rozwijają, rosną, także to jest super sprawa. Dobra, moi drodzy, nie będę Wam już tutaj czasu zajmował, bo widzę, że już 20 minut tutaj pyknęło. Dlatego naprawdę komentujcie. Jeżeli macie jakiś inny punkt widzenia, jak najbardziej tutaj piszcie, będziemy tutaj komentować, rozmawiać i to wszystko.
analizować. Będziemy dążyć jak najbardziej. Zawsze dążymy do tego, żeby te nasze zwierzęta rosły i się jak najlepiej rozwijały. Dobra, moi drodzy, także no jeszcze proszę Was standardowo o subskrypcję kanału. Tam już widziałem, że tam jest prawie 700 osób, także naprawdę super. Także subskrybujcie kanał, komentujcie, zapraszam na stronę internetową i będzie dobrze. Także do następnego odcinka, trzymajcie się, miłego weekendu Wam życzę. Na razie, cześć.